Dzień dobry, Justyna Socha, Naczelny Sąd Lekarski w Warszawie. Przed chwilą sąd ogłosił wyrok w sprawie 6 lekarzy ze 114, którzy udzielili poparcia listowi otwartemu w sprawie obostrzeń pandemicznych oraz drugiemu apelowi dotyczącemu szczepionek na COVID. Obok mnie adwokat Arkadiusz Tetela, obrońca lekarzy, ale przyszli też wesprzeć lekarzy profesor Krystyna Krzekotowska, prezes Światowego Kongresu Polaków i Marek Wolski, również reprezentujący tę organizację. Najpierw poproszę o komentarz adwokata Arkadiusza Tetela, jaka jest dzisiejsza decyzja sądu i co dalej.
Dzisiaj sąd utrzymał w mocy wyrok Okręgowego Sądu Lekarskiego w Poznaniu. Niesprawiedliwy, niesłuszny, gdyż ci lekarze tak naprawdę powinni być nagrodzeni, a nie sądzeni przez samorząd. Ich apel miał swoje uzasadnienie merytoryczne, co zostało wykazane w toku postępowania, również badaniami naukowymi, również zmianami rekomendacji w zakresie szczepień, polityki w innych krajach. Niemniej w tym procesie nie o prawdę chodziło i dzisiaj to sąd niestety potwierdził. Jak rozpoczynała się dzisiaj rozprawa, to nie miałem złudzeń, że tutaj nie doczekamy sprawiedliwości. W momencie, kiedy pisałem odwołanie, pierwsze co zrobiłem, to zawnioskowałem o wezwanie biegłych na przesłuchanie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po blisko 5 latach procesu zapytać biegłych, czy podtrzymują stanowisko wyrażone w opinii, no bo przecież doniesienia ze świata, choćby ze Stanów Zjednoczonych dzisiaj są inne. I kiedy sąd mi dzisiaj odpowiedział, że nie wzywał biegłych, mimo że w odwołaniu taki wniosek był zawarty, uzmysłowiłem sobie, że dzisiaj również nie doczekamy się prawdy, sprawiedliwości w procesie tych lekarzy niesłusznie nękanych przez Izbę Lekarską.
Powiedziałem to dzisiaj, wybrzmiało na sali sądowej, że tak naprawdę w życiu nie uczestniczyłem w bardziej karykaturalnym procesie niż ten dotyczącym sądzenia lekarzy za poglądy, lekarzy, którzy mieli rację. Karykaturalnym z wielu względów. Po pierwsze, już na samym początku, jak sprawa się rozpoczynała w Izbie Lekarskiej, zwróciliśmy uwagę, że Izba Lekarska w Poznaniu nie powinna zajmować się tą sprawą, bo otrzymywała pieniądze od producentów farmaceutycznych produktów, które były krytykowane między innymi w apelu. W odpowiedzi usłyszeliśmy od sędziego, że w Polsce nie ma Izby Lekarskiej, która by takich pieniędzy nie otrzymywała. Jak zwróciliśmy uwagę, że w takim wypadku powinno być postępowanie zawieszone, że w takim wypadku nie ma dowodu winy żadnego, rzecznik nie przeprowadził żadnej opinii biegłych, no to sąd w odpowiedzi na wnioski obrońców powołał, proszę Państwa, biegłego w postaci profesor Paradowskiej-Stankiewicz, która była autorką krytykowanych, współautorką krytykowanych zaleceń przez lekarzy. To również uzmysłowiło nam na samym początku, że w tym procesie o prawdę nie chodzi, bo jeżeli obrońcy wskazują, że w sprawie nie ma dowodu winy, to sąd powołuje dowód winy biegłego, który będzie ten dowód winy musiał sporządzić, bo inaczej musiałby się wycofać ze wcześniejszych swoich zaleceń krytykowanych przez tych lekarzy. Co więcej, bardzo była znamienna na samym początku sytuacja, kiedy Naczelny Sąd Lekarski rozesłał własną opinię, wykonaną na własne zlecenie do okręgowych sądów lekarskich, do których została przekazana sprawa z tak zwanym rozdzielnikiem do wykorzystania w celu ukarania lekarzy antyszczepionkowców, ujednolicenia orzecznictwa. To również pokazywało, że nie o prawdę w tym procesie chodziło. Niestety dzisiaj próbowaliśmy przekonać sąd, że powinien być powołany inny biegły. Wskazywaliśmy na przykład choćby pana Normana Pieniążka, specjalisty w zakresie chorób wirusowych, prawdziwości testów. Sąd się do tego wniosku nie przychylił, zresztą również podobnie przy procedowaniu przed Okręgowym Sądem Lekarskim wskazywaliśmy, że sąd nie ma kompetencji, żeby karcić za poglądy. To jest kompetencja sądu powszechnego. Sąd lekarski nie może karać za poglądy członków Izby Lekarskiej, nie może sobie uzurpować prawa do kształtowania poglądów swoich członków. Jest to prawo konstytucyjne do głoszenia poglądów przewidziane w artykule 54 Konstytucji. Nie może samorząd lekarski tego prawa niwelować. Jeżeli samorząd lekarski w ten sposób postępuje, no to postępuje sprzecznie z konstytucją i pojawia się dzisiaj słuszny postulat profesora Kochanowskiego, rzecznika praw obywatelskich, który wnosił skargę do Trybunału Konstytucyjnego, postulat uwolnienia lekarza od obowiązku przynależności do izby, która uzurpuje sobie uprawnienia do takiego, a nie innego postępowania. Skoro dzisiaj został wydany wyrok, w takich, a nie innych okolicznościach dotyczący takiej, a nie innej sprawy jest on prawomocny, to każdy z tych lekarzy ma prawo złożyć skargę do Trybunału Konstytucyjnego ze wskazaniem, że między innymi te przepisy są sprzeczne z konstytucją, gdzie samorząd uzurpuje sobie takie, a nie inne uprawnienia i będę gorąco do tego namawiał moich mandantów.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj z nami lekarzy nie było. Chyba żaden z nich nie wierzył, że w tym sądzie można liczyć na sprawiedliwość. Także dziękujemy za podjęcie tej walki, choć wiemy, jak to jest trudne. Także ja dziękuję ze swojej strony i pewnie w imieniu lekarzy. Przed chwilą rozmawiałam z dr Dorotą Sienkiewicz, która czeka na wieści.
Ja również dziękuję za wsparcie, za tą Państwa obecność, za zainteresowanie dziennikarzami, dzisiejszym procesem, wcześniejszymi postępowaniami. Myślę, że to bardzo ważne. Również te informacje, z tego co wiem, docierają do szerokiego grona widzów, internautów, gdzie mogą ocenić. Również dzisiejsze postępowanie sądu było symptomatyczne, które to nie była sprawa o błędy lekarskie, to była sprawa dotycząca poglądów, a mimo tego sąd de facto wyłączył jawność, bo zakazał transmitowania, nagrywania, robienia zdjęć. To jest również sprzeczne z konstytucją i pokazuje zasadność uwolnienia zawodu lekarza, bo jeżeli ktoś nie boi się argumentacji i ma argumenty, które powinny potwierdzić słuszność jego racji, no to powinien dążyć do tego, żeby te argumenty wybrzmiały na zewnątrz, były przekazane na zewnątrz, zamiast ograniczać taką możliwość, taką swobodę. I to obserwowaliśmy od dłuższego czasu w tym postępowaniu, bo również Okręgowy Sąd Lekarski powoływał się na zarządzenia prezesa sądu, które nakazywały nieuwzględnianie wniosków dziennikarskich o transmitowanie przebiegu rozprawy. Smutna rzeczywistość, niemniej to nie jest koniec, jak dzisiaj wspomniałem również w swoim przemówieniu końcowym, że to jest pewien etap i że ta sprawa na pewno będzie miała ciąg dalszy.
Dziękuję bardzo. Pan mecenas się śpieszy, także już dziękujemy i zwalniamy z obowiązku przekazania informacji osobom, które wspierają lekarzy, którzy wiedzą, jak ważna jest taka postawa i dzisiaj z nami nie tylko myślami i duchem, ale i ciałem kolejne dwie osoby, za co serdecznie dziękujemy, bo wyjątkowe. Pani profesor, ale i pan Marek Wolski, który jest mężem znanej dziennikarki Agnieszki Wolskiej, która też zrobiła kawał wspaniałej pracy ramię w ramię ze szlachetnymi lekarzami. Pani profesor, spodziewała się pani takiego werdyktu? Jakie wrażenia z tego tak zwanego procesu?
Pana mecenasa już nie ma, ale pozwolę sobie mu złożyć serdeczne gratulacje, bo naprawdę wspaniale bronił. Byłam przekonana, że po tych argumentach to ludzie światli, a za takich przecież uważam tych wspaniałych lekarzy, którzy stali dzisiaj w takiej dziwnej, na pewno dla nich samych i trudnej roli, I byłam przekonana, że właśnie zapadnie jakaś co najmniej kompromisowe rozstrzygnięcie. No tymczasem upewniło mnie to w tym, że to, co my robimy jako Światowy Kongres Polaków, czyli dążymy do pogłębienia integracji lekarzy polskich mieszkających w ojczyźnie z lekarzami polskimi pracującymi za granicą, a mamy największą na świecie diasporę medyczną, jest niezwykle potrzebne właśnie między innymi dlatego, żeby ten dorobek myśli medycznej, który był również prezentowany podczas tego dzisiejszego, można powiedzieć, rozprawy, ale takiej właśnie dziwnej, która jest zaprzeczeniem, można powiedzieć, tej rozprawy w sensie prawnym. I to pokazało, jak wiele zdobyczy nauki, do których ma dostęp właśnie już lekarz pracujący za granicą, w Polsce jeszcze jak gdyby nie dociera. Dlatego bardzo się w pewnym sensie z jednej strony cieszę, że mogłam słyszeć właśnie i obserwować to wydarzenie, ale jednocześnie jestem bardzo zasmucona, że tyle jeszcze do zrobienia, między innymi w ramach powołanego na jednym z kongresów Światowego Kongresu Polaków, takiego zespołu międzynarodowego pod tytułem Zdrowy Kraj, gdzie właśnie będziemy chcieli brać na warsztat te wszystkie trudne sprawy i udostępniać polskiemu społeczeństwu i polskiej opiece zdrowotnej, bo wszyscy mają dobre intencje, tylko często nie mają dostępu do tej wiedzy, która już jest jak gdyby o wiele dalej niż to w niektórych dziedzinach, co spotykamy w Polsce, bo w wielu dziedzinach my się też możemy poszczycić osiągnięciami i w ten sposób ta wymiana doświadczeń, dobrych praktyk sprzyja temu. Ja bym chciała właśnie tutaj dodać, że na kongresie ostatnim, który miał miejsce teraz 14 listopada, to pojawił się po takim pięknym panelu Nauka i kultura dla zdrowia, gdzie właśnie naukowcy z wielu dziedzin, między innymi właśnie pan profesor Religa ze Sztokholmu, przedstawiali jak wiele właśnie wymiana doświadczeń również w gronie nauki i wybitnych praktyków może posunąć sprawę do przodu. Pojawił się też również piękny tekst Krzysztofa Dzikowskiego i pani Renaty, którzy ułożyli hymn, którego refren idealnie pasuje do sytuacji, z którą mieliśmy dzisiaj do czynienia. Mianowicie miłość jest siłą, co zmienia dzień i noc. Nie pytaj, kto ma rację, lecz komu podać dłoń. I tu właśnie zabrakło tej wyciągniętej jak gdyby dłoni również do tych lekarzy, którzy najlepszej wierze działając zasłużyli na nagrodę, że chcieli poinformować decydentów. Oni przecież nie pisali do obcych, pisali do własnej władzy, prawda, żeby ich poinformować, żeby się zastanowiła, że takie i takie jeszcze informacje powinna wziąć pod uwagę przy podejmowaniu decyzji. Za to się normalnie społeczeństwu dziękuję, bo ta wiedza jest potrzebna Każdemu decydentowi, żeby miał spektrum wiedzy pełne przy podejmowaniu decyzji.
Zgadza się. W pełni się zgadzam z tym podsumowaniem. Wiedza ze Stanów Zjednoczonych do składu sędziowskiego jeszcze nie dotarła. W kwestii, no, była mowa dzisiaj o tym, że CDC przestało zalecać szczepionki na COVID. I jeszcze proszę o kilka słów Marka Wolskiego. Przed chwilą rozmawialiśmy, porównywaliśmy sytuację, jaka była w Niemczech, jaka była w Polsce, że tam jednak ludzie byli zamykani do więzienia, był głęboki zamordyzm, a lekarze musieli uciekać, prawda?
To znaczy bardzo często ekstremalnie traktowano lekarzy, którzy śmieli przeciwstawić się tym zaleceniom. Zresztą z autopsji, z doświadczeń starali się te kwestie naświetlać ogółowi, no i za to byli wręcz prześladowani. Ja mieszkam na terenie kolonii od 1978 roku i z tej perspektywy widzę, że jest naprawdę bardzo dużo wspólnych problemów, nie tylko w Polsce staramy się im przeciwdziałać, ale i w Niemczech też. I jest konieczna współpraca ponad narodami, bo tylko w ten sposób możemy dojść do jakiegoś konsensusu i przeciwdziałać tym trendom, które są szkodliwe dla ludzi, dla dzieci i niewiele osób się zastanawia nad tymi kwestiami. Dopiero wtedy, kiedy ktoś zostanie doświadczony, próbuje się znaleźć jakiś rozwiązań, ale okazuje się, że nauka nie zawsze idzie w parze i czasami no, dla mnie ogromnym zaskoczeniem po argumentacji pana mecenasa było usłyszanie takiego werdyktu. No, to niewielu lekarzy było w stanie się przeciwstawić tym zaleceniom, ale po stronie niemieckiej też tylko jednostki stawały na wysokości zadania i też kierując się głównie dobrem pacjentów.
Ja najmocniej przepraszam, czy ja mógłbym, nie wchodząc Państwu w kadr, tylko wziąć swoje rzeczy? Nie chciałbym przerywać. Bardzo proszę.
Jesteśmy na żywo, panie rzeczniku, jest z nami rzecznik odpowiedzialności zawodowej.
Do szafy.
Który...
To rzecznik dzięki Bogu znalazł się z nami. Mam nadzieję, że bardzo taktownie się zachowywał, nie napadał w każdym razie i robił tylko to, co musiał.
Dziękuję za uznanie i jednakże zdaniem mecenasa Teteli uchybiłem godności osobistej. No starałem się nie uchybić. Bardzo przepraszam za wtrącanie się na wizję.
Tak, panie doktorze, nie mamy
Dziękuję.
To był nieplanowany scenariusz podsumowania naszego spotkania z wami <laughs> dla urozmaicenia.
dla urozmaicenia chyba.
Już 8 grudnia kolejna rozprawa tutaj. Jak wiecie, grupa 114 lekarzy została poszatkowana na 3 miasta początkowo, czyli Poznań, Gdańsk, Wrocław. Następnie grupę poznańską poszatkowano na kolejne kilka grup i właśnie druga grupa, między innymi doktor Martyka, ma tutaj być sądzony 8 grudnia. Jego obrońcą jest mecenas Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź. Myślę, że warto też wesprzeć tu pana doktora, panią mecenas może osobistą obecnością, choć sąd nie pozwolił dzisiaj nagrywać, nie pozwolił robić zdjęć, natomiast rozprawa jest jawna i publiczność, osoby, które chcą wesprzeć szlachetnych lekarzy, mogą tu być również ciałem, także będziemy informować o szczegółach tej kolejnej rozprawy. Dzisiaj nie została skazana doktor Kotwas, jako że sprawa pierwszego apelu się przedawniła. On powstał w październiku 2020 roku. Drugi apel powstał w grudniu 2020 roku. Być może części tych lekarzy, w przypadku części tych lekarzy po prostu sprawa będzie przedawniona. Natomiast tą grupkę najaktywniejszą związaną z Polskim Stowarzyszeniem Niezależnych Lekarzy i Naukowców skazano dzisiaj, podtrzymując wyrok Sądu Okręgowego w Poznaniu. Szlachetni lekarze, dziękujemy wam za każde uratowane życie, dziękujemy wam za ludzi, którzy uniknęli problemów i mamy nadzieję, że myślę, że mówię nie tylko w swoim imieniu, że będziemy żyć w kraju, w którym takie osoby po prostu będą uhonorowane najwyższymi odznaczeniami. Dziękuję bardzo.
I tak będzie. Przegraliśmy potyczkę, ale nie wojnę.
Zgadza się. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Dziękujemy.